Dzień dobry. Zapraszam na kolejny temat. Tematem tym jest wieś i miasto w średniowieczu, czyli czwarty temat z szóstego rozdziału dla klasy pierwszej. Oglądamy. Temat może nie jest najprzyjemniejszy, ale postaram się zrobić go szybko i w miarę skrupulatnie i przy okazji nie zanudzić. Zacznijmy sobie od tego, że podzielimy sobie te wczesne średniowiecze na kilka wieków. Piąty i szósty wiek to jest powrót do, czyli po upadku zachodniego Rzymu oczywiście, do gospodarki naturalnej. W takim sensie, że mamy rolnictwo, hodowla zwierząt, niewielkie ilości rzemiosła, czyli wytwarzamy tylko na własne potrzeby. Później mamy wiek siódmy, ósmy, po, nawet dziewiąty. Pojawiły się ataki Madziarów z kontynentalnej części Europy, czy Wikingów z północy, czy też poprzez różnego rodzaju działania i nurty rzeczne. Więc było niespokojnie. I dopiero dziesiąty i jedenasty wiek to wszystko uspokoił. Po układzie Verdun, po powstaniu już później oczywiście finalnie nowych państw w Europie, doszło do takiego, powiedzmy, że ewidentnego postępu. Po prostu wszystko, nawet zwykłe życie na wsi, zwykłego chłopa, podskoczyło, można powiedzieć, że do góry. Postęp był widoczny gołym okiem. Chociaż początkowo zaczynano od dosyć ciężkiego tematu, bo uprawiano pola w systemie tak zwanym dwupolowym, czyli to jest dwupolówka. A chodziło tutaj o to, że tak naprawdę ziemia była podzielona na dwie części. Na jednej uprawiano, a druga leżała ugorem. Z czasem upowszechniła się trójpolówka, która polegała na tym, że ziemię podzieliliśmy na trzy części. Na jednej z nich obsiewano zboże ozime, czyli pszenicę albo żyto. Na drugiej zboże jare, tudzież owies albo jęczmień, a trzecie stało się pastwiskiem, czyli po prostu leżało ugorem i było mm, przygotowane pod przyszłe lata. Co sezon, co rok zamieniano te pola kolejnością. Rolnictwo też poszło dalej. Zaczęto wykorzystywać nowe narzędzia. Pojawiło się drewniane, ale jednak radło do orki służące, pojawił się pług, pojawiła się brona, która służyła do spulchniania ziem, czy po prostu kosy, które służyły do tego, żeby ścinać zboża, bo wcześniej robiono to no, dosyć topornie i było to robione sierpem, więc człowiek się musiał naschylać, namęczyć, a tak naprawdę robota wcale nie postępowała. To zmieniło troszeczkę wygląd wsi, chłopi poszli do góry, jeżeli chodzi o swoją technologię, a mało tego, wykorzystano również młyny wodne, które służyły do tego, żeby mielić zboże na mąkę. One były używane w starożytności, a w średniowieczu jakby zyskały nową młodość, nową jakość. Zaczęto je popularyzować i najczęściej działo się to w gospodarstwach klasztornych, bo dzięki temu, jak klasztor był gdzieś przeniesiony, stworzony od podstaw, dawał szansę na powiedzmy, że nowinki techniczne w innej części Europy, przyniesione na przykład z zachodu, najczęściej z zachodu w kierunku wschodu. Tak to wyglądało. Jako że wzrósł poziom życia na wsi, to i ten rozwój rolnictwa przyczynił się do tego, że będzie większe zaludnienie Europy. Będą pojawiały się coraz to nowe grupy ludzi na danej ziemi. Ziemia stanie się dla nich po prostu za mała. I po raz pierwszy od starożytności pojawiła się No właściwie informacja z góry, że żeby dalej żyć, żeby dalej funkcjonować, należy zmienić miejsce zamieszkania w celu zdobycia nowych, ważniejszych środków do życia. Tak rozpoczęły się migracje ludności. Francuzi trafiali do Hiszpanii. Flamandowie, którzy no, zamieszkują dzisiejszą Belgię, Holandię, trafiali do Niemiec, do Anglii, a z kolei niemieccy chłopi trafiali na ziemię nasze, słowiańskie. I to doprowadziło do tego, że będziemy mieli no, nowy pomysł na osadnictwo, a przede wszystkim na tworzenie wsi. Pojawią się tak naprawdę dwa rodzaje zabudowań wiejskich. Pierwsza to będzie ulicówka i to widzimy też tutaj na e, obrazku, gdzie składała się ona z dwóch rzędów domów po obu stronach drogi, a za nimi mieliśmy e, tak naprawdę pola uprawne, czasami sięgające kilku kilometrów długości, więc to były naprawdę dosyć porządne gospodarstwa. Innym typem była owalnica. Owalnica powstała poprzez stworzenie majdanu, czyli takiego głównego placu, który jest w kształcie owalnym, stąd nazwa owalnica. I dookoła tego placu pojawiały się e, domy, które znowu za sobą miały kolejne ziemie uprawne. Ci gospodarze mogli, podobnie jak w tej ulicówce, dalej normalnie funkcjonować. Jednakże na centrum owalnicy mieliśmy dosyć ważny element, ponieważ tam musiał pojawić się kościół, cmentarz, często pojawiała się karczma, no centrum po prostu życia. Jak to nie zabrzmiało, tak to było centrum, nawet z cmentarzem na środku. I jako że trzeba było się od nowa zagospodarować w nowym miejscu, to pojawiły się pomysły na to, żeby karczować lasy, czyli nieużytki do tej pory miały stać się miejscami albo zamieszkania, albo polami uprawnymi. Panowie feudalni, czyli właściciele ziemscy, pozwalali na karczowanie tych lasów i tam tworzyli nowe osady. Sprowadzano tam ludzi, żeby ludzie byli chętni do tego, żeby mieszkać właśnie w tym miejscu. Wchodzimy w pojęcie wolnizny. Zaczęto wykorzystywać wolniznę, czyli zwalniano chłopów na kilkanaście lat czasami nawet od danin należnych za użytkowanie ziemi. To był czas na zagospodarowanie, czyli że ja się usadzę tam i będę w końcu mógł mówić o moich zbiorach. Z czasem trzeba było opłacać oczywiście daniny. Na, na początku one były w wersji takiej naturalnej, w postaci zboża, mąki, skór zwierząt, czy też mięsa, z rzadka, bo z rzadka, ale jednak. Ale z czasem to zaczęło denerwować tych, którzy byli panami feudalnymi i zaczynali oni przede wszystkim ściągać od ludzi pieniądze. Chcieli, żeby ci płacili im czynsz pieniężny. To zmuszało chłopów do sprzedaży swoich no, zasobów, które mieli, czyli zdobywania gotówki za to, co sprzedadzą. Następnie, jak się okazuje, to część z tych co zysków, które oni osiągnęli, będzie przeznaczona na właśnie czynsz pieniężny, a pozostałe pieniądze będą wykorzystywane na rozwój swojego, swojego gospodarstwa. To będą swego rodzaju inwestycje. To znaczy, że będą Inwestować w siebie, w swoje gospodarstwo. Pojawią się nowe narzędzia dzięki temu, pojawią się nowe technologie i to doprowadzi do tego, że będziemy mogli mówić o rozwoju na zachodzie Europy. Powtórzę to jeszcze raz, gospodarki czynszowej, opartej na pieniądzu. Wschód Europy, ziemie polskie, mm, tak to nie będzie wyglądało, ale o tym w swoim czasie jeszcze się dowiecie. Natomiast e, będziemy mieli rozwój, co za tym idzie, również miast. I tutaj też się upowszechni pewne stwierdzenie. Powietrze miejskie czyni wolnym. Wróćmy sobie może do podstaw tego, co powiedziałem, bo tak chwalę, chwalę, że tutaj pieniądze były, tutaj ludzie się potrafili zagospodarować, zainwestować zyski. No nie wszyscy byli tak sprytni. Niestety część ludzi no, dosyć głęboko musiała sięgać do kieszeni i niestety zobowiązania feudalne wobec swojego pana no, pozostawały tylko i wyłącznie w wirze wyobraźni. Nie byli w stanie niczego spłacać. Dlatego też postanowili, że będą uciekać ze wsi do miasta. A była zasada taka w tym mieście, że jeżeli ktoś był dłużej niż jeden rok i jeden dzień w mieście, był uwolniony od wszelkich zobowiązań feudalnych od swojego pana. To otwierało nowe możliwości, bo ci, którzy sobie nie radzili, uciekali do miast. Tam myśleli, że będzie lepiej, no ale umówmy się, niestety będzie to szło w innym kierunku. Miasta będą się rozrastać, będzie coraz więcej ludzi, pojawiają się naprawdę duże miasta w tym czasie w Europie, ale niestety będzie wśród nich bardzo dużo biedoty, żebraków. I to właśnie ci ludzie ze wsi najczęściej w miastach tak kończyli, ponieważ na wsi nie potrafili bawić się w rzemiosło, a właśnie w mieście średniowiecznym rzemiosło właśnie się rodziło albo było już w pełni rozwinięte, więc trzeba było wymyślić coś nowego. Znowu wchodzimy w główkowanie, jak przeżyć na nowym terenie. Idziemy do miasta. Odrodzenie miast nastąpiło w jedenastym wieku. To będzie jakby początek e, dosyć nowego trendu w Europie, ponieważ ci, którzy nie mieli, powiedzmy, że zdolności manualnych do tego, żeby być rzemieślnikami, ale mieli smykałkę do handlu, stawali się później kupcami i mogli naprawdę duże pieniądze zarobić, ponieważ w miastach jednym z nieodłącznych elementów były targi, które odbywały się w konkretne dni tygodnia. Więc ci, którzy byli już na stałe kupcami, jeździli między miastem a miastem i tam starali się na targach swoje towary sprzedawać bądź kupować od innych. Ten handel będzie się bardzo szybko rozwijał. Czyli znowu trzeba było być bardzo mocno zaradnym życiowo, żeby no, wypłynąć na głębszą wodę. Ale co jest istotne, miasta rozwijały się, rodziny się powiększały, wielkie rody pojawiały się w miastach, do czego sobie zaraz jeszcze przejdziemy, i zaczęto myśleć o tym, żeby to miasto samodzielnie można było kontrolować. Dlatego też starali się powierzać swoją władzę tak zwanej Radzie Miejskiej.
A, idąc dalej, miasto, w którym powstała taka rada, e, nazywano komuną, czyli wspólnotą. Nie ma nic związanego z komunizmem znanym znam z dwudziestego czy nawet z dziewiętnastego wieku. E, generalnie wszystkich tych, którzy byli mieszkańcami miasta na stałe, mieszczanami, nazywano civis, czyli obywatele. Wracamy sobie do pułapu właściwie starożytności, tylko że mamy jedenasty wiek. Upłynęło bardzo dużo czasu, zanim w Europie od nowa ten pomysł na obywateli się będzie rodził. Będą mieli swoje własne sądy, tak zwaną ławę miejską, ale będą też mieli inne stowarzyszenia, ponieważ w ramach rozwoju handlu będziemy mieli powstałe gildie, czyli organizacje skupiające kupców. Nie gildie z gier, tylko gildie kupieckie. I drugim tworem będą z kolei cechy. I nie cechy charakteru, tylko cechy rzemieślnicze. Cechy, które będą w tym układzie skupiały rzemieślników i będą sobie wzajemnie ci rzemieślnicy pomagać, będą ustalać ceny, że nie będą zaniżać wartości towaru, ale też nie będą na przykład zaniżać jakości tego towaru. Czyli też ceny oraz jakość była tutaj kontrolowana. Oczywiście to wszystko będzie wynikało z, znowu z zaradczości tych ówczesnych ludzi. E, jak jesteśmy przy tych ludziach, to jeszcze pójdziemy sobie dalej, bo mówiłem, że dojdziemy sobie za chwilkę, to może od razu sobie zróbmy kwestię podziału e, społeczeństwa miejskiego. Będziemy mieli patrycjuszy, czyli elitę najbogatszych ludzi w danym mieście. To będą najczęściej kupcy, to będą najzamożniejsi rzemieślnicy i oni będą ubierani wręcz, ubierali się wręcz na wzór rzymski. Będą posiadali w miastach bardzo duże ilości nieruchomości. To będzie dla nich bogactwo. Drugą, mniejszą grupą będzie pospólstwo. Ona była o wiele liczniejsza niż ci, którzy są patrycjuszami. To będą ubożsi, nie, nie to, że biedni, ale po prostu biedniejsi od tych patrycjuszy. Kupcy, biedniejsi rzemieślnicy. Oni będą mieli no, niewielką ilość nieruchomości, ale najczęściej będzie to na przykład część nieruchomości w postaci jakiegoś magazynu, w postaci jakiegoś tam powiedzmy, że współcześnie mieszkania, albo warsztatu, czy też w jakiś sposób powiedzmy, że radzili sobie z e, kupiectwem, ale nie będą dopuszczani do rządu w tym mieście. To patrycjusze są najważniejsi. I ostatnią grupą jest plebs, czyli najubożsi mieszkańcy miasta. To będą żebracy, to będą najemnicy, to będą parobkowie, którzy będą pomagać kupcom na przykład transportować e, towar z miejsca wystawki na wóz. Za to będą dostawać naprawdę niewielkie pieniądze. I to, co będzie łączyło miasta wszystkie ze sobą, to ich wygląd w sensie takim architektonicznym oraz strukturalnym. I tu musimy powiedzieć, co łączyło wszystkie miasta ze sobą. Przede wszystkim łączyła ich infrastruktura oraz charakterystyczna zabudowa. Miasta były otoczone murami. To oznacza, że miasto się terytorialnie już nie powiększy. To oznacza, że to miasto może przyjmować ludzi dopóty, dopóki będzie w stanie o, normalnie funkcjonować. O tym decydowała najczęściej Rada Miejska. E, Sam wjazd do miasta, czyli e, głównym punktem była brama, była wizytówką całego miasta, więc starano się robić tak, żeby ona była naprawdę no, najładniejsza. Często umacniana fortyfikacjami, takimi jak barbakan. Największym budynkiem w mieście zawsze był kościół, katedra, która górowała nad innymi budynkami. W wieku dziewiętnastym, dwudziestym pojawiały się już większe zabudowania, w sensie jakieś wieżowce, zwykłe bloki dziesięciopiętrowe, które były ułożone w innym mieście i górowały nad miastem. Ale zobaczcie, jesteście we Wrocławiu, w Gdańsku czy w innych wielkich miastach, gdzie na centrum jest największy kościół, to gdzie jest punkt widokowy? Na kościele. Dokładnie to na wieży kościelnej, gdzie trzeba wejść, żeby sobie pooglądać miasto z góry. I tak było też kiedyś. Ten kościół górował nad wszystkimi innymi. Ale były szpitale, był ratusz, który był miejscem dla pracy Rady Miejskiej, były sukiennice, czyli miejsce handlowe, tak na dobrą sprawę, które było zadaszone. No i tam handlowano między innymi suknem, odzieżą, więc żeby ono nie zamokło podczas deszczu, do tego były potrzebne dachy. No i ważnym punktem był pręgierz. To jest chyba najważniejszy element miasta, ponieważ to wiązało się ze sprawiedliwością. Ława miejska mogła oskarżyć kogoś i ukarać tym, że będzie do tego pręgierza przypięty i tam będzie można go zobaczyć, wytknąć palcem, rzucić go czymś, hmm, takie tam. Generalnie każdy wiedział, że to jest złodziej albo ktoś w ten deseń. E, miasta, jak zaczęły się coraz bardziej rozwijać, zaczęły też łączyć się ze sobą. W takim sensie, że będziemy mieli różnego rodzaju związki miast, takie jak Hanza. Hanza, czyli handel hanzeatycki, który się pojawi, będzie organizacją, która będzie chyba najbardziej liczącym się zbiorem miast w całej Europie, do którego będzie wchodzić też między innymi część ziem polskich, ale będzie sięgało tak naprawdę od dzisiejszego Tallina, czyli Rewla w Estonii, aż po Brugię w Niderlandach. Więc naprawdę będzie to bardzo duży obszar terenu, w którym będą te miasta się wzajemnie wspierać. No i ostatnim elementem na dzień dzisiejszy jest to, co trzymało całe miasta tak naprawdę w ryzach, czyli rzemiosło. Mówiłem o cechach, a teraz powiemy sobie o konkretnych rzemieślnikach. Szybciutko, żeby była jasność. Ten gość to bednarz, wytwarza beczki, cebrzyki, balie, kadzie, balie do kąpieli na przykład i tak dalej. Ten, no tutaj może być problem z nazewnictwem, ale ma dwie nazwy. To mógł być albo cyrulik, albo balwierz. On strzygł, on golił, on tak naprawdę wykonywał proste zabiegi medyczne, znał się na opatrywaniu ran, czy na przykład na leczeniu bólu zębów. Taka, kurczę, ważna postać, taki znachor, który wiedział wszystko. Tutaj to proste, bo to garncarz. Następnie będziemy widzieli kołodzieja, który będzie tworzył koła, będzie czasami nawet tworzył całe wozy. Będziemy mieli kowala, który musi być jako no, wykuwanie chociażby podków, czy też innych wyrobów metalowych. Będziemy mieli płatnerza, który wyrabia wielkie zbroje. Będziemy mieli nożownika i nie chodzi o tego, który będzie dźgał wszystkich innych dookoła, tylko on będzie wyrabiał i naostrzał innym noże. No bo nie każdy miał takie możliwości w domu. Snycerz z kolei będzie rzeźbił w drewnie i to jest bardzo artystyczne zajęcie, bo on będzie wytwarzał różnego rodzaju krucyfiksy, ołtarze, czy też na przykład okiennice do okien w takich ładnych, powiedzmy, że kształtach. To jest element taki Chyba najważniejszy. Jeszcze z wielu innych oczywiście rzemieślników, e, nazw zawodów, ale o nich tu mówić po prostu nie będziemy, bo i tak ta lekcja trwa już zbyt długo. To jest wszystko. Na koniec macie jeszcze notatkę. Proszę bardzo. Pojęcia, no bo ani postaci, ani dat nie było, więc lekcję możemy zakończyć. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.